Witajcie na moim kanale Akwarystyka Raciąż. Dzisiaj przy akwarium Low Tech. siedem dni już od zalania. Jak możecie zauważyć, roślinki troszeczkę się podniosły. Widać to z prawej strony po kryptokorynach. Jak pamiętacie, w poprzednim filmiku te kryptokoryny z prawej strony yy, leżały, tak? Mam nadzieję, że się rozrosną. Dwie roślinki generalnie mi doszły do tego akwarium. Tam przy wylocie filtra w samym rogu, jak ta platka sobie tam pływa, jest lotos zielony. No i dwa anubiasy. Te anubiasy troszeczkę marne, ale zobaczymy, może odżyją w tym akwarium. Jak zauważyliście, również w tym akwarium są ryby. Z ryb, co tutaj wpuściłem, to są platki, są molinezje nakrapiane, są dwie czarne molinezje, są tam jakieś gupiczki, no i oczywiście mieczyki. Mieczyk, no może nie typowo zielony, ale zielonopodobny, o, tak to nazwijmy. Oczywiście zapytać się, dlaczego tak wcześnie wpuściłem te ryby, to ja Wam odpowiadam, bo tak chciałem. A na poważnie pół tej wody w tym akwarium było od kolegi przyniesione, od niej, z jego akwarium, tak? Także badałem tą wodę, woda jest spoko. Ryby generalnie, słuchajcie, są w tym akwarium od dwóch dni. Na razie mają apetyt, mają dobre samopoczucie. Nie widzę, żeby coś pijanego pływało, za przeproszeniem, w akwarium. Także czego tu więcej chcieć. Zobaczcie, jakie ładne plateczki mam. Może kurczę, dam wyżej. Mam troszeczkę, słuchajcie, za słaby obiektyw, żeby wam dać takie fajne zbliżenie na te platki, ale spróbujemy. Ładne są, duże są. Generalnie też kupiłem je od kogoś. No tak jak mówię, są od dwóch dni, na razie nie widać yy, oznak żadnej choroby, także jest spoko, nie? Mieczyki też mam, zielone dostałem też tam od yy, kolegi, tak? Także I myślę, że tu żadnych innych ryb już więcej nie będzie, nie? Chyba że może jeszcze mieczyka jakiegoś czerwonego z parkę i mieczyków yy, czarnych yy, parkę wrzucę, nie? No ale to jeszcze nie wiem do końca. Na razie się martwię yy, o te rośliny, tak żeby one już wystartowały, bo jak widzicie żabienice tutaj szczególnie przy tym korzeniu. O, tutaj wam dam. One troszeczkę, ona troszeczkę przygardziała. Także mam nadzieję, że to wszystko ruszy już, te rośliny, tak? Znowuż ta żabienica, ta purpurowa też jeden listek widzę, że troszeczkę pożółkł. No ale ma, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że to się wszystko bujnie. Nie wiem, co zrobić, zastanawiam się tutaj na obsadzenie na, z przodu Monte Carlo, nie? Takim to w sumie generalnie łatwy trawniczek. Nie wiem, spróbuję, może ruszy bez C O dwa, bo to akwarium nie będzie miało C O dwa. A właśnie, a propos akwarium roślinnego, myślę, że już, słuchajcie, po, po piętnastym coś, coś będziemy działać. Także tylko się teraz zastanawiam. Bym poprosił Was w komentarzu, na czym lepiej to akwarium zrobić, bo zastanawiam się głęboko nad ziemią, ale i nad podłożem aktywnym. Jeżeli podłoże aktywne, to jakie podłoże, tak? Po głowie mi chodziła, chodzi właściwie cały czas Amazonia, ale słyszałem, że są też lepsze podłoża typu Tropika, bądź, bądź, bądź jeszcze jakieś inne. Nie, nie znam się na tych aktywnych podłożach, gdyż nigdy tego nie stosowałem. O, jeszcze wracając do tego akwarium, słuchajcie, myślę tutaj wrzucić krewetki Red Cherry, żeby troszeczkę na dnie sprzątały, nie? Bo tutaj generalnie nie mam żadnego M P O, że tak powiem, tylko mam, żadnych dennych ryb nie mam, o, w ten sposób powiem. O, tylko jak widzicie, Helenka ślimak, Helmut, ale to zobaczymy. Muszę znaleźć jakąś fajną ofertę z krewetkami Red Cherry, tak? Nie chcę tutaj nic innego, tylko najprostsze krewetki, jakie istnieją. <laughs> Także moi drodzy, to akwarium tak wygląda. A jeszcze wracając do tego akwarium roślinnego, tak żebym prosił Was o napisanie w komentarzu, jakie podłoże aktywne mi polecacie, tak, do tego akwarium, bo to akwarium generalnie będzie nawożone, yy, będzie dozowane C O dwa, będzie duża yy, dawka światła, nie? Także myślę, że już piętnasty po piętnastym wystartujemy, nie? Jak będę startował z tym akwarium, to yy, dam Wam po prostu yy, znać, tak?
Yy, może pokażę Wam filmik zakładania tego akwarium, aczkolwiek tak jak Wam yy, tutaj na początku znowu na mojego nagrywania tych filmików, bodajże na pierwszym filmiku yy, napisałem, że yy, tego materiału zakładania akwariów jest bardzo dużo. Także oceniajcie moje akwarium, piszcie komentarze, tak jak powiedziałem, proszę Was o łapki w górę, o zostawienie komentarzy. Sorki, musiałem na chwilkę film przerwać, także kontynuujemy. Dajcie znać w komentarzach, jakie byście podłoże aktywne wy proponowali, bądź czy robić na podłożu aktywnym akwarium, czy nie robić. Myślę, że to by było w tym filmiku już na tyle. Także do następnego filmiku, myślę, że w przyszły czwartek się będziemy widzieć <laughs> na YouTube. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Cześć. Jeszcze rzut oka na rybole, na platki. Dam wam przybliżenie. No i miało być przybliżenie. Naprawdę bardzo fajne rybki. Tutaj zobaczcie jeszcze jedną rzecz, jak one żerują sobie na dnie. Co niektóre rybole. I ot taki dzisiaj króciutki filmik. Dobra, nie zanudzam Was już. Do zobaczenia w czwartek. Na razie, hej.